Gala KSW 66 już naprawdę małymi kroczkami zbliża się. 15 stycznia Netto Arena Szczecin, a ze mną są bracia Rajewscy. Postaci wyjątkowe dla polskiego świata sportów walki i nie tylko polskiego. Słuchajcie, jesteście marką, jeżeli chodzi o sporty walki, ale musicie powiedzieć mi tak naprawdę, oprócz tego, bo nie każdy zna genezę, jak to w ogóle się zaczęło, jak to się stało, że klan Rajewskich to klan wojowników.
Zaczęło się tak, w ogóle witam wszystkich. Zaczęło się tak, że po prostu chcieliśmy trenować. Filozofia taty była taka, że uczył nas się bić, bronić się. Jak miałem 6 lat, zacząłem trenować, zanim poszedłem do szkoły, 5 w sumie, zanim poszedłem do klasy 0. Taki był warunek, przed pójściem do szkoły zaczniesz trenować. Bardzo chciałem, bo widziałem, jak wcześniej trenuję. No a gdzieś później jak miałem 13 lat, dopiero był pierwszy start. Chłopacy wiadomo, analogicznie mniej.
Okej.
Co? Przygotowałeś tą wypowiedź.
Nie no, mówiłem to raz dzisiaj. <laughs> Teraz ty.
Macie łatwiej, bo ja już...
Sama wersja niech będzie. <laughs> Ta sama wersja niech będzie.
Okej, dobra, to Sebastiana zapytam z kolei o coś zgoła innego. Tak jak Sebastian było mówione na ważeniu, już dwa razy mieliście okazję walczyć na tej samej karcie KSW i dwa razy wychodziliście ze swoich walk zwycięsko. Czy macie jakąś specjalną strategię na to, żeby pogodzić te wspólne przygotowania i czy to jakkolwiek z kolei potrafi być też w jakimś sposób presją lub dodatkowym problemem przy tym wszystkim?
No przeciwnie, bo jak walczymy na tej samej gali, to możemy się też ze sobą przygotowywać i mniej więcej porównujemy nasze poziomy przygotowania i jeden może gonić drugiego.
Mhm. Mówi się o was, że tutaj bracia stójkowi, że to jest wasza koronna płaszczyzna. Co powiedzielibyście swoim niedowiarkom, jeżeli tacy są, na udowodnienie, że tu jednak nie tylko stójka gra, tylko grają wszystkie płaszczyzny?
No ja mam dwa poddania i w ostatnich 3 walkach nie byłem na plecach.
Mhm.
Więc grają.
A ty co masz w swoim zanadrzu, Sebastian?
No Łukasz, jak ja pamiętam, to jeszcze poddawał nawet w klatce KSW, a ja no, też za dużo czasu nie spędziłem na plecach, także myślę, że to jest argument.
Okej. I ostatnie pytanie. Ulubiona walka oprócz waszych, na które czekacie i oprócz walk brata?
Borys na pewno mnie bardzo interesuje, Michał Materla bardzo lubię i szanuję. Ogólnie bardzo fajna karta.
Ja.
Cała.
Sebastian?
Cała karta, nie? Ciekawa.
Cóż dodać, nic więcej dodać, nic więcej ująć. Proszę Państwa, KSW 66 tylko na Viaplay lub jeżeli nie jesteście z krajów nordyckich, bałtyckich lub Polski, KSW TV. Dziękuję bardzo.